Na pewno początek ligi dla nas no, wymarzony. Bilans sześć zero, trzy punkty, na, sześć punktów na koncie, sześć zero w setach, także, także na pewno, na pewno się cieszymy. No, ale rywale, myślę, też nie byli, że tak powiem, ci topowi, tak więc zdajmy sobie z tego sprawę. No i pierwszy taki prawdziwy test przed nami już jutro. Przyjeżdżają mistrzowie Polski, także no, myślę, że to będzie taka dobra weryfikacja naszej, naszej dyspozycji i pokazania nam i kibicom, w jakim znajdujemy się miejscu.
Na razie jest jeszcze za wcześnie o, o mówieniu o całym listopadzie. Dwa mecze październikowe wygrane, dwa mecze może nie z potentatami tej ligi, ale zespół z Lubina, który, którego szczególnie się obawialiśmy, bo wiedzieliśmy, że, że postawią ciężkie warunki. Mam wrażenie, że to był taki dobry wstęp przed, przed Zaksą, bo, bo jest to zespół, tak jak, tak jak Lubin, tak Zaksa, super bronią, bardzo dobrze blokują, bardzo się trzeba namęczyć, żeby, żeby zdobyć z nimi punkt, także przetarcie mieliśmy w środę, a jutro przyjeżdża mistrz, mistrz Polski i my, my będziemy chcieli potwierdzić swoje mistrzowskie aspiracje.
Zobaczymy, jak to będzie dalej. <laughs> Meczy jest dużo, listopad jest bardzo, listopad jest bardzo intensywny, tak więc yy, na pewno zdajemy sobie z tego sprawę. Mamy szeroką kadrę, myślę, że to już będę, będzie to działało nasz, na naszą korzyść. Yy, aczkolwiek myślę, że z drugiej strony terminarz jest, jest równy poniekąd dla wszystkich. Każdy ten listopad ma dosyć intensywny, tak więc nie szukamy w tym żadnego usprawiedliwienia, nie ma czasu na trenowanie, jest czas na granie, na... Też po to to robimy, żeby grać, a nie trenować.
Od, od dawna nie, nie wygraliśmy, jesteśmy, jesteśmy nowym zespołem, mamy inne cele niż w poprzednich latach, bo to jest wreszcie sezon, gdzie, gdzie chcemy sięgać po, po, te, po te najwyższe laury. Także, <laughs> także mimo, że to jest nowy zespół, mimo, że to jest dopiero początek sezonu, trzecia kolejka, to, to będziemy myśleć tylko, tylko o wygrywaniu, bo, bo tylko tak można budować silny zespół, tylko, tylko poprzez zwycięstwa, tylko poprzez dobrą grę możemy budować własną pewność siebie, siłę tej drużyny i, i mam nadzieję, że jutro postawimy kolejny krok.
Zaksa to mistrzowie Polski, drużyna, która no, przez ostatni okres czasu, no, można powiedzieć, że zdominowała. Z małą przerwą na triumf Skry nasze e, krajowe rozgrywki, tak więc no, paru zawodników odeszło. E, na pewno brak Samadero no, będzie jakoś dla nich odczuwalny, ale już pokazali, że znaleźli dobre zastępstwo. Tak więc myślę, że Zaksy zawsze trzeba się obawiać i trzeba ją szanować i tak jest też w tym wypadku, aczkolwiek my też zdajemy sobie sprawę z własnych możliwości, z tego, że my też jesteśmy dobrym zespołem. No i cóż, zobaczymy wszystko, zweryfikuje boisko.
Szczyt formy. <laughs> Ciężko, ciężko powiedzieć o, o szczycie formy w tym momencie, bo, bo będziemy grali bardzo dużo spotkań w bardzo, w bardzo krótkim okresie czasu, także szczyt formy to nie będzie, ale, ale na pewno to, to będzie dobry, dobry sprawdzian na tle Zaksy, która, która zawsze gra stabilnie, która, która jest zespołem po prostu bardzo dobrym, która te Ogniwa, większość, większość ogniw zespołu funkcjonuje tam od, od wielu lat, także będzie, będzie na pewno ciężko, oni nam postawią na pewno bardzo ciężkie warunki, a my, my postaramy się sprostać. To, to oni będą faworytem, faworytem tej rywalizacji, ale my, my jako ten, ten zespół, który, który chce grać o, tak jak powiedziałem wcześniej, o, o najwyższe cele, musi, musi w takich meczach zdobywać punkty, musi próbować wygrywać, żeby, żeby budować tą swoją wartość.
W tych topowych meczach tutaj zawsze jest komplet, tak więc myślę, że atmosfera będzie na pewno gorąca i przy pełnych trybunach zawsze gra się, gra się świetnie, szczególnie w domu. Stwierdziliśmy z Julienem, że z racji tego, że zbliża się Movember, czyli, czyli listopad, no to coś, coś zrobimy, no i tak nigdy w sumie tego nie próbowałem. No i stąd ten styl, nie wiem, czy dobrze, czy źle, mówią, że Dawid z Podsiadło, mówią, że Freddie Mercury, a ja nie wiem, no nie, myślałem, że będzie gorzej, szczerze mówiąc, także na miesiąc, na miesiąc to zostawiam.